Z jakiś miesiąc odcinków. <clears throat> Obiecałam, że będę nagrywać regularnie. No i oczywiście nie stało się. W międzyczasie kupiłam Lifetime'a na nowym koncie. Tutaj możecie mnie zapraszać, bo tutaj przyjmuję. No, oczywiście no, Silver Cloud, Yuka. Mam no, kilku przyjaciół. W sumie tylko czterech. Właśnie. Trzeba sobie usunąć Ignora. <clears throat> Dobra, ja sobie usunę Ignora i widzimy się za chwilę w dworze Srebrnej Polany, bo tam mam właśnie zadanie. No to widzimy się w dworze. Jestem tutaj. To i usunęłam sobie wszystkich z Ignora. Tak, dobra. Pojechał bez odpowiedzi na twoje pytania. To się robi coraz bardziej dziwne. Myślisz, że przedmioty i strona z książki, którą opuściła Linda, mogą być pierwszym tropem? Hej, tak, może być. Jesteś mądra, <laughs> Yuka. Może trop doprowadzi nas do Lindy. Powinnaś za nim podążyć. Dobra, to idziemy, gdzie jest ten trop książki. Dobra. Halo, halo, trop książki. Halo. Dobra. Jeśli słyszycie jakieś szumy w tle, to chyba kot. Ale nie wiem. Nie patrzę. Dobra. 25 stron. Tak mało. Bo że to nie całe strony z książki. Dobra. Tutaj mamy. Hop. I ogólnie zaraz będą wakacje, więc będę regularnie nagrywać, więc no. No więc no. No chyba, że będę u taty, to nie będę nagrywać. Mogę nagrać jeszcze chyba jakieś na zapas kilka filmów. Dobra.
Jedziemy. Już się zbliżamy. O, dobra. No i mam zamknięty zamek oczywiście. Serio? Tyle jechaliśmy tu, żeby później do niej wrócić? Okej, fajne zadanie. I sobie kupiłam tą niebieską mątwę przed chwilą. I ogólnie nagrałam to o 10, więc... Sorry, jak będę jakoś się zacinać czy coś. <clears throat> Dlaczego ja jadę nie w tą stronę? Ja się pytam. Halo. Dobra. Jedziemy. Ogólnie, jak już mówiłam, to w wakacje postaram się codziennie wstawiać filmy. Coś takiego. Ale nie mówię, że tak na pewno będzie. Dobra. W ogóle fajnie ta mątwa się tak obraca. W sensie, że tak w powietrzu. Nie, że tak, w sensie, że się przechyla, tylko no wiecie, o co mi chodzi chyba, nie? Dobra, mątwa trochę mi przeszkadza, jak ty tak latasz. Ale ona słodko siedzi w torbie. No, nie, ja muszę zrobić widziątko tej mątwy. Ona jest taka słodka. Taka słodziaśna. Nie kupiłam tego rybokonia, bo mi się nie podobają. Widzę, że szlak kończy się w zamku. Czy w takim razie teraz jest w zamku? To zupełnie nie ma sensu. Tak jak ja czytam bez sensu. Nieważne, gdybyś mnie pytała. Co? Ach, no to prawda. Z wieży dochodziły odgłosy płaczu dziewczyny, ale czy to rzeczywiście mogła być, no wiesz, ona? Wiesz co? Muszę... O, fajnie. Wiesz co? Muszę załatwić kilka rzeczy, ale tu jest naprawdę dobry dyktafon. Może pojedziesz do zamku i poczekasz, a znów rozlegnie się płacz. To znaczy, jeśli spróbujesz go nagrać, mój Boże, nie umiem czytać. Wtedy mógłbyś, o mój Boże, mogłybyśmy posłuchać go razem i zdecydować, czyj to głos. Dlaczego ja tak czytam bez sensu? Może dlatego, że jest 10. <clears throat> Dobra. Mamy dyktafon, mamy, dobra. No to widzimy się w zamku.
Bierzemy ten nagrywarkę. No dobra, ale szybciej. A, szybciej. Dobra. Zapłacz dla mnie. No fajne zadanie. Dobra. Nie wiem, kiedy ja zrobię te wszystkie zadania, więc chyba będziemy mieli bardzo duże, w sensie dużo, no jak się nazywa, odcinków z tego. I ogólnie zresetowali serwer Minecrafta, na którym grałam. Teraz zaczynam od nowa i obecnie mam drewniany domek, więc jak chcecie, to mogę nagrać. I chyba to wstawię dzisiaj, czyli dzisiaj jest sobota, no to w sobotę. Dlaczego my musimy ciągle jechać do tego zamku, wracać, jechać, wracać, jechać? To jest trochę bez sensu. Gdyby SSO mogłoby tak zrobić, że jakaś postać na przykład nagra to, a nie my akurat. W sumie wtedy by była pewnie nudna gra, ale nieważne. Pewnie... Szkoda, że nie można się to tak teleportować. W sensie, że wpisujemy na czat na przykład ukośnik TP zamek, coś takiego, nie? Mogliby coś takiego zrobić. Oczywiście by to zabierało 20 szlinków albo 25, więc nie byłoby to za darmo. I jeden star coins. Mogłoby tak być. Słyszałaś coś? Masz to na taśmie? Dobra, daj mi posłuchać. To głos Lindy. Tak, jestem pewna. Godfrey musi trzymać ją tam zamkniętą z jakiegoś powodu. Musisz powiedzieć o tym baronowej. Ona wpuści nas do zamku. Baronowa jest w winnicy. Jedź do niej, proszę, i porozmawiaj z nią. Jakbym nie wiedziała, że baronowa jest w winnicy. Co? Czy, halo, czy... A dobra, nie. Przepraszam? Nikogo nie wpuszczam. Nie wiem, o czym mówisz, dziewczynko. To, co dzieje się w tym zamku, nie jest twoją sprawą. Naucz się trzymać swoje małe zmartwienia dla siebie lub też tobie może się przytrafić coś niefortunnego.
Droga Yuka, rzeczywiście mogę uratować coś z moich ubogich zbiorów winorośli. Właśnie odebrałam bardzo interesującą wiadomość od mojego syna Arona z Rady Jorvik. Według Towarzystwa Wiertniczego numery seryjne znalezione na maszynach pana Campbella są na liście skradzionych przedmiotów. I chcę, żebyś pojechała i powiedziała mu, że ja, baronowa Srebrnej Polany, skopię mu tyłek i zniszczę jego interesy na całym świecie, jeśli natychmiast nie przestanie odwiertów na polach Everwind. A to chyba nie to zadanie mieliśmy zrobić. Nieważne. Jak na jutro, to na jutro. To idziemy robić tamte. I będziemy odkrywać Valedale, jej. Chociaż sama w sumie mogłam pojechać tam. No to jedziemy gdzieś z tym panem Campbell. Campbell, w ogóle jak to się czyta? Campbell? Campbell, nie wiem. Dobra. Przeskakujemy ten, czy cokolwiek to jest. Co? Znów tu jesteś i to, żeby mi grozić? Naprawdę bardzo, bardzo mnie wkurza, dziewczynko. Gry. Ciekawe, czy będzie tak animacja. Okej, ty mały diable. Znów wygrałaś, ale tylko na razie. Wiem, że zaszła pomyłka z numerami, ale nie mogę pozwolić, by baronowa zniszczyła moją reputację. Powiedz jej, że na razie wstrzymam wszystkie odwierty do czasu załatwienia kilku rzeczy. Naprawdę pożałujesz. Moja reputacja może być zrujnowana przez jakąś głupiutką... Nie powiem tego słowa. Nikt nie powinien mnie zrobić w konia, a tobie udało się to dwukrotnie. Dobra, no to jedziemy. W ogóle jestem ciekawa, jak na przykład by baronowa, w sensie, czy baronowa by po angielsku brzmiała jako baronowa. Jestem bardzo ciekawa. Był wściekły? Haha, wyobrażam to sobie. Chciałabym widzieć jego minę. Teraz słyszę, że wstrzymali odwierty. Dobra robota, dziewczyno. Zaoszczędziłaś mi mnóstwo kłopotów i być może też pieniędzy. Dobra, to myślę, że to już będzie na koniec. Jutro na przykład zrobimy sobie podróż do Valedale. No i tymczasem to bajo!